Hej, z tej strony znowu ja, czyli Konsar, i dzisiaj gramy w BeamNG Drive na mapie skoków nar- narciarskich. <laughs> I tutaj pojawia się mm, komentarz, który zainspirował mnie do nagrania tego odcinka. Już mnie prosił dość dużo razy ten, y, ten widz, więc w komentarzach możecie podsyłać inne pomysły. Ja trochę go urozmaiciłem, chociaż no nie wiem, czy dokładnie o to chodziło. Będziemy skakać różnymi B M W z różnych modów. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć B M W. I w komentarzach napiszcie, który według was wygra. To jest numer jeden, to jest numer dwa, to jest numer trzy, to jest numer cztery, no, numer pięć. No, normalnie. Zobaczymy, który nadal jest, najdalej skoczy. Proszę, nie oszukujcie. Napiszcie na początku odcinka. I zobaczymy, kto ma, będzie mieć rację. A teraz bardzo chciałbym też od razu podziękować za tyle lajków pod najnowszym filmem. Jestem bardzo, bardzo zdziwiony, ile to wyszło. I tyle subów. Ja nie, nie myślałem, że taki przyrost będzie, więc ja lecę z BeamNG Drive. Chyba ten kanał będzie o BeamNG Drive. Jeszcze zobaczę, ale na razie tu mamy dużo B, bet, którymi musimy się zająć. Zobaczymy numer jeden, taką ładną niebieską. Środek już pokazywałem, no była na kanale już dwa razy chyba, w różnych, odci- dwóch różnych odcinkach, więc zobaczymy, ile skoczy. Numer jeden. Zobaczymy. Uwaga. Leci, leci. I dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście tam chyba osiemdziesiąt dziewięć było przy wyskoku. Lecimy. Ojej, niepotrzebnie zahamowałem, teraz lecimy czubem w dół, ale okej. czterysta trzydzieści? czterysta trzydzieści pięć metrów. Prawda, dość dużo. Więc zobaczymy, jak reszcie pójdzie. Tutaj na razie, o, ale placek się zrobił. Ojej, oj. I tu jeszcze ta rama wyleciała. Uuu, no nie miał zbyt le le lekkiego lądowania. Jeśli mieli mówić, kto najdalej doleci, to pewnie ten by doleciał najdalej. Ale wylądować nam chodzi, więc tam czterysta trzydzieści pięć metrów wpisuje się w naszą tabelę. Teraz numer dwa, beta numer dwa. Zobaczymy, jak tej pójdzie. Ta ładniej brzmi, mam wrażenie trochę, ale nie ma ze środka kamery. Ale naprawdę, no wiem, że tak średnio jest zrobiony, ale naprawdę mi się podoba ta, ta, ta beta i myślę, że dużo, dużo razy w tym odcinku padnie słowo B M W albo beta. Można też policzyć w komentarzach. E, ile razy? I teraz zobaczymy, ile to e, tym wyskoczymy. O, leci, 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 leci. Okej, będzie czterysta pięćdziesiąt, będzie czterysta pięćdziesiąt, ładnie. Aha. czterysta, no czterysta pięćdziesiąt pięć można powiedzieć. Zobaczymy, czy dam, dam radę wyhamować. Nie, do wody wlecimy, ale już nie tak daleko jak ta numer jeden. Numer dwa, czterysta pięćdziesiąt pięć metrów. Numer dwa, czy numer trzy, już, przepraszam. Lecimy, zobaczymy, jak daleko, to lecimy potem, następnym. Okej. Coś się, jakiś kawałek z ostatnich numerów.
Zatrzymam, zobaczymy środek. Środek jest zrobiony. Zatrzymamy sobie, żeby popatrzeć. Naprawdę ładny, podoba mi się. Taki, no nie jest, jest jakoś super detali, ale no nie jest brzydki na pewno. Okej, lecimy. Zobaczymy, jak tutaj wyskoczymy przy wyskoku, tam było dwieście siedemdziesiąt chyba trzy. Lecimy. Ojej, oj, ale podniósł przód, nie, niedobrze, niedobrze. trzysta... trzysta siedemdziesiąt. No, trzysta siedemdziesiąt trzy jakoś. Następny ten, następna rama wypadła. Nie wiem, czy to nie jest podobne auto jakieś. Okej, no to, ale tutaj chyba najmniej, najdal, naj, nie, już przeleciał. Numer trzy leci. Przyleciał dalej niż numer dwa, ale no krócej leciał na pewno, bo był wolniejszy. Teraz zobaczymy numer trzy. To jest naprawdę tak, te kształty mi się nie podobają, nie wiem, jak kto to robił. Ale, o, przełączyłem. Jak kto to robił, ale o. Przód, środek jest totalnie, nie będę mówić, już nie zrobiony. Zobaczymy, może, może będzie naj, no, może najdalej poleci. Może hejca najdalej poleci, zobaczymy. Tutaj też znowu coś padło, chociaż nie chyba od tego. Oj, oj, oj. A trudno zapanować nad tym autem. Nie polecam. Ja zobaczymy, może prędkością nadrobi. dwieście cztery, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć przy wyskoku. Lecimy, lecimy. Oj, chyba najda-, najkrócej. Będzie chyba około trzystu. trzysta dziesięć. No, można powiedzieć trzysta dziesięć. Ale czy może uda się nam wyhamować? Przecież naj-, najmniej zniszczone jest na pewno. I jeszcze tak daleko nie poleciał. No, no, jestem zadowolony, naprawdę, ładnie. Nie jest aż tak zniszczony, ale najkrócej poleciał tam te trzysta metrów, to tak dość mało. I chyba przedostatni, chociaż jeszcze zobaczymy, bo będzie może specjalny numer sześć. O to tak chyba będzie naj-, najmniej poleci. To tak właśnie chciałam wziąć takie, takie bardziej starsze auto trochę, ale takie stuningowane. Też no, tych nie ma jakoś super ładnego ś-, środka, ale pewnie, bo to chyba było, że alfa, że jeszcze nie jest dokończone chyba, czy coś takiego. Nie wiem, czy, czy, czy akurat to było to auto, a zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt trzy przy wyskoku najmniej, definitywnie. Czy będzie trzysta pięćdziesiąt? Będzie trzeba trzysta pięćdziesiąt. Będzie trzysta czterdzieści? trzysta, no trzysta pięćdziesiąt było chyba. No można powiedzieć. Nie było, ale można powiedzieć. Okej, no ale chyba, ojej, oj. No okej, dalej to najbliżej przyleciało. Teraz chyba czas na specjalne auto, które myślę, o, silnik się znowu zalewa. Myślę, o! Nie zapomniałem zahamować, pewnie już gdzieś tutaj byłoby, ale no. Jest drugi, jeżeli chodzi o odległość. Więc lecimy do ostatniego specjalnego auta. Chociaż on nie jest jakoś super specjalne. Nazywam je to tak po prostu. Okej, muszę przyznać, że następne auto nie jest jakoś super piękne. Środek jest fatalnie zrobiony, więc na razie pokładam na razie jedyne możliwości to prędkość, więc zobaczymy, czy jest warte tego. Okej, jest, oczywiście. To jest też lżejsze pewnie, bo nie ma nic w środku. Okej, i full.
Chyba będzie najszybsze. Chociaż nie wiem. Ale brzmi trochę dziwnie. Czy będzie, będzie trzysta? Jest trzysta. Fa, f, to jest już max totalny. Ma, max tego auta, mówiłem. Ale chyba i tak dalej. Dalej za, za słabo. Za słabo. Będzie czterysta dwadzieścia? czterysta dwadzieścia idealnie, ale też się właśnie słabo niszczy. To też jest tak tego, ten błąd. Ło! I zaczyna. Ej! I to dalej poleciało. <laughs> Uderzając. No, to auto nie było jakoś super spektakularne, że tak to można nazwać. Ale wiem, co pobije rekord. A tak na zakończenie, na prośbę tego oto widza, nazywamy tego gościa Józek, albo tego, nie wiem którego. Tego chyba nazywam, nazywam Maciek. Tak, ten będzie Józek, muszę zapamiętać. Więc zobaczymy, jak dalej Józek z Maćkiem polecą. No, ostatnio pobili rekord skoczni, więc zobaczymy, jak teraz daleko polecą. Myślę, że znowu pobiłem rekord skoczni. sto dwa metry normalnie. Ja myślę, że tutaj nikt ich nie ma, jak nie mają jak ich pobić, no, są za, zbyt potężni. Lecimy, zobaczymy, jak nam tym, im tym razem pójdzie. Oby chyba jak najlepiej. O, zobaczmy, zobaczmy, tak z innej kamery. No chyba słabiej niż ostatnio, ale dalej dobrze. O, leci, leci, ale będzie dobrze. Gorzej niż ostatnio, ale będzie dobrze. No, przechodzą do lądowania. Ach, ale rekord, rekord mamy. Ponad pięćset pobili. No, już myślałem, że nie dadzą rady. Ale Maciek i Józek dali radę. Więc tym takim fajnym <clears throat> ostatecznym skokiem, naj, najdalszym. Najdalszym? Chyba tak. E, skoczył. Zobaczymy, jak im pójdzie następnym razem. A ja się z wami żegnam. Zostawcie subika z dzwoneczkiem i lajka. I jeszcze raz wam dziękuję za aż tyle subskrypcji. E, mam nadzieję, że dalej, dalej będziemy tak lecieć. I chyba jakiś specjal będzie na sto subów, ale jeszcze się zobaczy. P S. Ten specjal będzie naprawdę dobry. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa! Okej, jeszcze jeden skok. Super. Specjalnie, jeżeli ktoś tu został, to zobaczy jeszcze jeden skok. E, Maćka i Józka. Będzie, mówię, najlepszy. O, no już najlepszy skok. Uuu, no, będzie najlepszy. Mówię. Okej, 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 no leci. Okej. Tutaj cięcie się zrobi oczywiście, no tak, tak. Księżyc, albo nawet nie, bardziej zrobię, żeby daleko polecieli. To nikt nie będzie wiedzieć, będzie cięcie oczywiście. O, no ładnie lecą, pięknie, ładnie. Zobaczymy, może teraz dalej dolecą do wody. Raczej nie, chyba to tak samo mniej więcej. No, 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 o, ładnie, ładnie. Oczywiście, tak, tak. Oczywiście tutaj full legit. Okej, zatrzymujemy szybko. Zmieniamy otoczenie, ziemia, no i się nikt nie dowie. No, lądują, o, ale się rozbili, no, super fajnie. Eee, nikt nic nie widział. Pa, pa!